Witam Was, Wagi. To jest dla Was czytanie na wrzesień 2025. Zobaczymy, co się będzie działo. Sytuacja szóstka mieczy, wyzwania, wieża, podstawa, przyczyna, dziesiątka mieczy, przeszłość. Ok, dwójka kijów. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Rycerz pentakli. Co nadchodzi? Koło fortuny. Wy w tej sytuacji. Szóstka pucharów. Okej. Dobra. Co się dzieje dookoła? Twoje otoczenie. Piątka mieczy i dwójka pentakli. Okej, czego nie widzisz? Czego nie dostrzegasz? Paź kijów i jeszcze jedna karta, król pentakli. I potencjalny wynik, jak to się zakończy. Pustelnik. Dobrze. Dobra, zobaczmy, co mamy pod spodem. Siódemka pentakli. Ok. Ok, dobrze, zobaczmy. Wagi. No, zadzieje się tutaj i trochę to może być takie wywrócenie wszystkiego do góry nogami, jakieś wydarzenia, wiadomości, które bardzo zmieniają sytuację. Mam wrażenie, że nie dla Ciebie, natomiast dla ludzi Tobie bliskich. I to mogą być właśnie rodzeństwo, rodzina, dzieci, przyjaciele bardzo dobrzy. I myślę, że Ty raczej w tym miesiącu występujesz jako takie wsparcie dla tej osoby, bądź dużo się zadzieje w Twoim życiu, ale od razu masz taki backup i masz takie wsparcie kogoś, kto stoi za Tobą, kto Ci pomaga realizować Twoje plany i no na pewno jest tutaj dużym wsparciem dla Ciebie. Natomiast są jakieś okoliczności, zmiany, które no, się tutaj szybko dzieją i zmieniają bardzo wiele, ponieważ mamy i koło fortuny, dziesiątkę mieczy, wieżę, więc jest tutaj jakiś szok, który zatrzęsienie ziemi u podstaw. Troszkę mam wrażenie, że właśnie nie dla Ciebie, tylko dla jakiejś osoby, która jest Ci bliska i Ty będziesz był taką ostoją, jesteś taką wyspą dla tej osoby i pomagasz jakby przejść jakiś być może trudny okres tej osobie. Wszystko się zmienia, dużo Cię to też nauczy, ale nowe perspektywy jak najbardziej tutaj są i no, mamy to połączenie cały czas tej osoby dojrzałej i tego dziecka tutaj. I tak samo tu mamy w tej szóstce mieczy, która już pokazuje, że czas się stąd zabierać i przejść na jakąś inną stronę. Otoczenie właśnie, mamy tą piątkę mieczy, więc jakaś porażka, jakieś coś się nie udało, trzeba po prostu rzucić broń, tak? Trzeba się poddać jakby w tej sytuacji. I to jest trochę taka właśnie, tak jakby ktoś jest tutaj przegrany, bo dla mnie właśnie w tej talii tak jakby wszystkie miecze są porzucone, tak jakby koniec walki. Ktoś musiał wygrać, chociaż nie jest to przyjemne, ale jakby taka kolej rzeczy, jest wygrany i przegrany. No i mamy podstawę też to dziesiątkę mieczy, coś się tutaj nie udało, coś jakby zrobiliśmy wszystko, co się dało, a jednak tak jakby no, jest fiasko. Ale ty w całej tej sytuacji no, jesteś tą szóstką pucharu, więc albo możesz liczyć na kogoś, kto przyjdzie, poklepie cię, powie, oj, tam nic się nie stało. Taka babcia, która zrobi naleśniki, naleśniki są najlepsze na wszystko, wszystkie problemy życia. I ta szóstka pucharów pokazuje taką ciepło, takie wsparcie, również poczucie bezpieczeństwa. To czasem jest dom rodzinny, przyjaźń też, taką długoletnią. Kogoś, kto zna nas na wylot i jest dla nas jakby no, przyjacielem. I mamy też właśnie całą sytuację, ta szóstka mieczy, czyli czas odejść skądś, prawda, z piątki, jakby otoczenie i coś zmienić, jakby poszukać lepszego miejsca. Natomiast ta szóstka mieczy ma w sobie taki progres umysłowy, ma w sobie właśnie takie poczucie, że ma to sens, w innym miejscu ma to sens, że jakby tutaj to nie jest dla nas dobre miejsce albo nie jest przychylne okoliczności, bo ta piątka mówi o konflikcie, którego nie da się zwyciężyć. Tutaj jest więcej strat niż zysków, tak? Albo to jest no, miejsce, w którym nie możemy się rozwijać, jesteśmy ograniczeni. Tu może być jakaś na przykład zmiana pracy, albo my pomagamy komuś jakby przejść, przeprowadzki przeróżne, takie, które no, mogą występować nagle, to mogą być takie nagłe życiowe zmiany, gdzie na przykład trzeba się wyprowadzić w przeciągu kilku dni i ty jesteś wsparciem dla takiej osoby. Tak? Przeszłość pokazuje tą dwójkę kijów, więc tu są jakieś konflikty, jakieś bicie się <laughs> właśnie z losem. Dla mnie ta karta pokazuje, że no, nikt nie chce ustąpić. Jest ta karta konfliktowa, tak jakby trzeba się tutaj zmierzyć z przeciwnikiem i jest dużo tych emocji, bo jest ten pożar, który mam wrażenie, jakby on nie maleje, tylko jeszcze bardziej się tak jakby rozdmucha, więc jeżeli tutaj już wiesz, że coś już było na granicy jakiegoś takiego spięcia, no to to tutaj eskaluje i zwiastuje jakiś koniec. Tym bardziej, że właśnie mamy tą dwójkę pentakli, więc tutaj jest dwójka pentakli pokazuje tak jakby bycie w dwóch miejscach, niezdecydowanie, albo pewną niepewność, czy jestem tu, czy jestem tu, takie trochę dwie sroki za ogon, albo rozważanie jakiejś opcji. Natomiast dwójka dla mnie kijów zawsze zwiastuje jakąś zmianę, że coś się zmieni, w końcu jedna z tych opcji odpadnie, tak? Coś tutaj będzie się przemieniało. No, wyzwaniem jest wieża, czyli jakieś spustoszenie, jakaś wiadomość, decyzja, bądź jakby eskalacja jakiegoś konfliktu, który jest niszczący tutaj. Bo wieża mówi o tym, że nagle się coś zawala, nagle się coś dzieje i jakby tak jakby los szybko zmienia wszystko, no zwłaszcza w tym kole fortuny, tak jakby o 180 stopni, tak, wszystko się tutaj zmieniło. I to koło fortuny mówi o tym, że tak jakby, no właśnie to, co było na górze, jest na dole i ta zmiana następuje, tak? Trochę tak jakby w tym kole fortuny nie mamy, mamy takie poczucie, że są rzeczy, na które nie mamy kompletnie wpływu, tak? Musimy się tylko im poddać, bo tak się po prostu życie toczy. Raz dobrze, raz źle. Natomiast cały czas mam wrażenie, że albo masz jakiś solidny backup w przyjaciołach, rodzinie, wsparciu i tak dalej, albo właśnie to nie dotyczy Ciebie, natomiast osoby, która jest Ci bliska.
Okej, jaki jest Twój kierunek? Do czego dążysz? No mamy rycerza pentakli, więc to jest znowu taka solidna karta, spokojna, gotowości w zaangażowanie się coś. To jest obietnica lojalności, także taka ładna znowu energia. Pod spodem mamy tą siódemkę pentakli, też praca włożona, stałość, stabilność, planowanie, zaangażowanie, więc mam wrażenie, że jest tutaj pokazana jakaś gotowość do zaangażowania, gotowość również do ciężkiej pracy i takie nieryzykowanie, no nie? Inwestowanie w to, co jest opłacalne, tak? Co ma ręce i nogi. I może to być zmiana pracy i ten rycerz pentakli mówi o tym, że jesteśmy gotowi na kolejną długą drogę i w innym miejscu, prawda, bo sytuacja mówi o tym, że czas iść gdzie indziej, ale jesteśmy gotowi też się zaangażować. Ok? I tutaj jest taka stałość właśnie w tych pentaklach. Wybór również jednego z tych kierunków. Czego nie widzisz w całej tej sytuacji? No mamy pazia kijów, więc posłaniec czego? Króla pentakli. Paź kijów, znowu mi się to pokazuje, taka energia właśnie kogoś młodego i kogoś, kto jest bardzo doświadczony i jest już dojrzały, tak? Kto się zna, kto już ma bardzo dużo, co osiągnął bardzo dużo. Także mam wrażenie, że tutaj ten paź kijów czasem jest taką kartą początku propozycji. Tu może przyjść propozycja od właśnie króla pentakli, ale to jest to, co ty byś chciał, co byś jakby, czego szukasz, jakby jaki jest twój kierunek, więc mam wrażenie, że w ogóle cała ta zmiana tutaj może się okazać w ogóle, że była dobra. Jak się wszystko kończy, no mamy zmianę, bo dla mnie to jest właśnie <laughs> ta postać jedna taka biedna, druga bogata, prawda? I to się przeplata w tym kole fortuny, jest zmiana. Natomiast mam wrażenie, że idzie za tym jakaś mądrość, tak? To jest karta numer 9, ta jest 10, 10, także mam wrażenie, że ten pustelnik, mimo tego, że prawda, pustelnik nie ma nic, <laughs> okej? Ma tą duchowość, ma również wiedzę, ale co się dzieje? Odnajduje światło, odnajduje swoją drogę, odnajduje również swoją duszę, tak? Jest bardzo z nią blisko, więc trochę tu może być takiego zawirowania, ale troszkę mam wrażenie, że albo to wyjdzie na dobre, albo po prostu masz mądrą osobę, która, jeżeli to jest Twoja taka turbulencja i zmiana w życiu, to weźmie Cię za rękę i zaprowadzi Cię w dobre miejsce. I pokaże Ci dobry kierunek i dobrą drogę. Tam, gdzie nie będzie konfliktu, gdzie nie będzie niepewności i gdzie będzie można się rozwijać, gdzie będziesz doceniony, bo mamy tak szóstkę i szóstkę tutaj. Ok?
Tu nie ukrywam, że mogą być jakieś nagłe przeprowadzki, powroty również do domu rodzinnego albo powroty kogoś do domu rodzinnego też tutaj dla Was. I też jakieś takie wsparcie, bo ten pustelnik też jest mędrcem. Tu możesz być po prostu jakąś mądrą głową dla kogoś, komu trzeba będzie po prostu pomóc, bo pustelnik jest właśnie takim mnichem, on jest duchowy, on ma też bardzo dużo doświadczeń życiowych, tak? I wie, co z czym. Okej, dobra, jakie są rady dla wagi? Okej, już mi się tutaj coś chciało wypaść. No mamy dziewiątkę pucharów i troszkę mam wrażenie, że właśnie ta karta pokazuje właśnie dziewiątkę, czyli tego pustelnika, który tak naprawdę w jakichś takich drobnych, niezauważanych rzeczach odnajduje właśnie to światło, te świetliki, prawda, w tej nocy, w tej właśnie zadymie takiej. No i dla mnie dziewiątka pucharów jest spełnieniem marzeń, jest skarbem, jest również takim poczuciem, że mamy dużo. Dziewiątka pucharów pokazuje życzenia w ogóle, ale też odkrycie czegoś, poczucie, że mamy plecy, mamy zaplecze, mamy też dookoła siebie jakby ludzi, którzy stoją za nami, bo często właśnie dziewiątka pucharów mówi o tym, że mamy znajomości na przykład, tak? Że mamy za sobą płot dostatku, mamy za sobą spiżarkę dostatku. Także mam wrażenie, że tutaj jeżeli jest jakaś zmiana, to ona jest dobra. Jeżeli ta zmiana dotyczy kogoś, to masz dużo, aby takiej osobie pomóc i zaoferować tą pomocną dłoń. Czy finansowo, czy duchowo, to jak najbardziej tutaj jesteś w posiadaniu tego, co taka osoba mogłaby potrzebować w trudnym okresie. Myślę, że to wszystko, wagi. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnych czytaniach.